Wszyscy upadamy, napisał Rilke w swoim wierszu Jesień, zostawiając nas ostatecznym pytaniem, czy jest ktoś, kto bezpiecznie podtrzyma te upadki. To jest jedno z najważniejszych pytań adresowanych do terapeutów przez ich pacjentów. Myślę, że nie ma jednej zasady, która pomoże wszystkim i każdy znajduje własny sposób, w jaki może zostać ocalony. Większość pacjentów zgłasza się na terapię, dlatego że coś zagroziło ich wewnętrznemu poczuciu wolności. Są pod kontrolą swojej depresji, lęku, złości i utracili poczucie panowania nad życiem. Czują się bezradni, ale wiedzą, że od życia chcą czegoś innego niż dostają. Niekiedy przychodzą na terapię, dlatego że nigdy nie mieli poczucia wpływu na swój los, ale wierzą, że taki stan byłby możliwy do osiągnięcia, gdyby uzyskali jakąś pomoc. I chociaż moich pacjentów znacznie więcej dzieli niż łączy, to cierpienie psychiczne jest wspólnym mianownikiem. W trakcie psychoterapii ludzie uczą się realizowania celu, jakim jest odzyskanie kontroli nad życiem. Obszary pracy i tematy zmieniają się, ale zawsze chodzi o jedno: żeby uzyskać jakiś stan optymalny, żeby złagodzić objawy, naprawić relacje, znaleźć pocieszenie i poczuć się lepiej. Ostatecznym celem terapii jest wolność.